Już mamy ptaszencję na niebie. O, ja, są, są, są. O, helikoptery. Helikoptery, tak. Na przeszpiegi przyjechali tutaj.
Jadą, jadą, a zaraz jak
Czy tu wszyscy grzecznie? Proszę mi tam z tyłu nie przerywać, bo to jest bardzo ważne. O, jedzie. Kurczę, no już jedźcie, bo już helikoptery tam, kurczę.
Jadą, jadą, jadą. O, ja już, patrz, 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 patrz.
Jadą, jadą, jadą.
Filip, jadą, jadą, zobacz. Brawo. Patrz.
Brawo. Ale ich jest jak mrówków.
Ja, ja.
O, ręce.
No, następny.
Teraz to te serwisy. Filip, ty byś se wziął jeden rower tam z tego samochodu. Są. Są już, kurczę. No, a ten Polak na końcu. Nie? Jest już helikopter, tam już gamonie się zbliżają, zbliżają się. Tu stoi nade mną. Są, są. Brawo. Brawo. I ścigać ich, bo nie zdążycie do mety. A, uciekają.
Słuchaj, szef.
Słucham cię, szefie.
Bo muszę z Marcinem pogadać, jest 17:36, nie? O godzinie 19 dzwonię do ciebie.
Dobrze. I jakie masz psie myśli, tak? Już są. Już są. A to i chwycą go, chwycą go.
Ja lidera.
Chwycą ich, kurwa.
Ja lidera. Był na szóstym miejscu. Koniec zapamiętywania. Andrzej Kamajkowski.